No i siemano, widzimy się znowu w kolejnym odcineczku, oczywiście w tym miejscu kodzik TREZIS daje wam 2 zł 10 groszy oraz 10% więcej do doładowania na start. Przykładowo wpłacając sobie tutaj stóweczkę, dostajecie 10 zł bonusu totalnie, totalnie za darmo do gry. I uwaga, jeżeli faktycznie gracie tutaj z moim kodzikiem, no to tutaj od 15 zł bierzecie udział sobie tutaj o kosie, a od 8,40 o te tutaj dwa skinki. I tutaj jak widzicie Hyperskin wyciągnął sobie parówkarza, także gratulacje, a my nie przedłużamy i lecimy już do odcineczka. No trochę się podziało, no trochę pagrali. No i ogólnie znowu musimy się odbijać od dna. Nie wiem, czego to tak się dzieje, że raz jest dobrze, a raz jest tak przewrotnie. No ale lecimy, lecimy już tutaj, gramy dalej, kurde, już mamy 1300 zł na 3 osoby w underdogu, to pykamy. No i kurde, robimy bitewki, dziś trzeba znowu profitować, znowu się trzeba spiąć na wyżyny. No i leci tutaj bitewka, jest bot Michal, bot Alex i kurde, niech trafią stickerka, niech trafią stickerka, bo nie ukrywam, przydałyby się tutaj pieniążki jakieś teraz na ten moment. Nie trafili nic, nie trafili nic, także liczmy na to, że trafiają karambita teraz za 9 koła. Trafił rękawicę i przegrałem to. Ty, i przegrałem to, także nie podoba mi się to, ale skupię bitwę i robię to jeszcze raz, nie? Znowu bot Michal i znowu bot Alex, nie? Także teraz nie ma bicia, że to wyjdzie wszystko tak samo. Żaba już jest trafiona. No i ta naklejka tam się tam pokazała na dole, kurde, kurde, nie? Znowu jest żaba, znowu jest żaba, kurde, zaraz tymi żabami gościu bitwę odrobi. Ho, no i ja trafiłem rękawice, kurna, za 1800, ja pierdzielę, no i dlaczego to tak się stało teraz na ten moment, no. Dobra, sprzedajmy tego flipa, już nie mamy nic w ekwipunku, zajebiście, nie? Dobra, robimy konkretniaka na dwie osoby, zostało nam w sumie tak naprawdę 3000 tutaj na balansie tylko. No ale spróbujmy, spróbujmy, znowu jest bot Alex tutaj w bitwie, także no 11 skrzynek tutaj na buście i zobaczmy, co tutaj będzie dało, jak na razie Phobos z lewej strony, także zajebiście. No i dobra, ja tutaj czarnego kałacha, on droższego czarnego kałacha, nie? Nie podoba mi się to. Dobra, teraz ładny, ładny tutaj spadł teraz na ten moment, 439, bardzo ładny, zarobisty w ogóle jest ten skin, nie? Ten też ładny, może być. Aha, on tu dostał 324, no to nieźle. No i dobra, on już mnie goni, nie? On już mi... Ho! Rękawice, kurna, zajebiście, nie? 1400 zł mamy. I teraz biścik leci. No dobra, trafi tutaj AWP lepszą niż... A co ja gadam w ogóle? Nightwish jest taki drogi w Factory New 400 zł trafiłem. Tutaj teraz cesarzowa. Może być jak najbardziej. Przytulamy sobie wszystkie te skinki. O, i Printstream, kurde, elegancko. 1400 zł on kosztuje. A już mamy tutaj, o, jeszcze AWP ładna. Może być, jak najbardziej. Przytulamy sobie wszystko. I teraz jeszcze weź tutaj coś dobrego. No dobra, no może być i takie coś. No ogólnie jest plus tej bitwy, jest 5000. Także zostawiamy na ten moment wszystko w ekwipunku i dołączam tutaj. Nie dołączam jednak. I robimy powtórkę z rozrywki, tylko teraz damy sobie o tak o. I to jest 2000 i dalej bym to puścił w trybie standardowym. I 6 skrzyneczek tym razem, troszeczkę mniej. Cena też troszeczkę niższa, ale nieznacznie, nieznacznie. Tym razem tutaj bot Emily się trafił do tutaj rywalizacji. I jak na ten moment spoko mi tutaj dało gloczka.
Rękawice. Rękawice tutaj ile? 1046 zł te rękawice, także elegancko może być. Przyjmujemy to jak najbardziej. Jest tutaj złoty zwój. Drogi, 328 zł. Już mamy patrzcie, już prawie bitwa się zwróciła. Ogólnie już się zwróciła dawno, nie? O czym ja w ogóle mówię, tylko teraz, żeby fajnie leciało. Znowu, daj drogiego, daj drogiego, proszę. 559, może być, może być jak najbardziej, przyjmujemy wszystko. No i ostatnia skrzyneczka dała dupy, nie? Ale wygrywamy to i jest plus, jest kolejny plus i tym razem to sobie sprzedajemy. Mamy 4200 zł. I może popróbujemy jakiegoś tutaj trybu Jester teraz na ten moment. Zrobimy sobie coś takiego może i dałbym to... Albo nie, zamiast tej skrzyneczki wiecie co sobie damy? Patrzcie na to. Breakoucika sobie wsadziliśmy zamiast tamtej tutaj skrzyneczki Ninja Case i tutaj jeszcze są dwa razy stickery i dwa razy agenty, także liczmy na to, że z którejś tej skrzynek, jak trzaśnie tutaj sticker, to już jest na plus, nie? O, jest kondomiarz, jest parówkarz, zarąbiście, nie? Zarąbiście, tutaj już jest parówkarz, tutaj oby go zgarnąć. Dobra, no jak na razie chyba spoko z tych agentów leci w miarę. No i nie ma na razie stickera, także kurde, w następnej skrzynce on musi spaść, jak nie to jakiś motylek. No nie ma, nie ma stickera, zapomniałem, że jego nie ma w tej skrzynce. I teraz. I jest i dało jakąś drogą daj. O, no ma go droższą, ale i tak jest plus, kurde, coś się dzieje, jeszcze parówkarza nam dało, człowieku, elegancko, nie? No dobra, coś tam posprzątane, mamy 6300 zł na balansie, także jak na razie odcinek zapowiada się elegancko. Damy sobie jednego kałacha, jednego Raflesa i jednego takiego G2 case'a. Daję to na trzy, nie no, daję to na dwie osoby standardowy tryb i liczmy tutaj na dobry traf jakiś z tego serpenta, na przykład można sobie wyciągnąć. Tutaj też chyba leci serpent dokładnie na 4%, także liczmy na coś, żeby tu coś mi dało na lewo. Dlaczego to tak się stało, że mi tutaj kurde Elite Builda za 12 zł dało? Tutaj też Raflesik też nic nie pomógł. Kurde, no i teraz G2 case. No dobra, no. Skopiuj bitwę, nie? Skopiuj bitwę i lecimy. I lecimy, kurde, dajemy jeszcze raz tryb standardowy. I ja bym tutaj teraz tym razem kliknął tryb underdog, ale już ciul niech leci. No nie, no nie mówcie, że powtórka z rozrywki, że mi Elite Builda dajesz normalnie, no nie? Skrzynka za 1000 zł, a ja 12,68 dostałem. Teraz coś tu jakaś ziemka lepsza troszeczkę, ale 108 zł ona tylko. Proszę. Jest kosa, ale to i tak jest minus. To i tak jest kurna minus tej bitwy. Jest minus 1000 zł ponad. Dobra, jak konkretniaka walimy, no to musimy jeszcze tego i tego się pozbyć. Czy ja wam to będę mówił. 4800 mamy i robimy konkretniaka. Tryb standardowy 4842, taka bitwa kosztuje. Dajmy bota Adriana i liczmy na to, że to wygramy, bo kurde, w sumie już dałbym underdoga bym dał na tej bitwie. Ale zobaczymy, zobaczymy jak to się wszystko potoczy. Oby tutaj leciało na lewą stronę wszystko.
No i teraz ta skrzynka, która jest dosyć dziwna, ona przeważnie nic nie daje. No właśnie teraz mi da Digla za 224, także ładnie. Tutaj MK ładna droga. 127, no nie jest za droga, ale spoko. O, teraz dostałem maksa, patrzcie, dostałem kurde maksa teraz tej skrzynki w ogóle, nie? Na 1%. 666 zł może być i teraz ładny digielek również sobie spadł. Kurde, dobrze zaczyna lecieć, nie? Tylko że to się nie zatrzymało to lecenie, bo to kurde wiecie jak to jest. Naleci, naleci, a później on tu trzaśnie jednego skina, już będzie koniec, nie? Dobra, no tutaj dwie ładne emki, teraz która droższa? Moja jest droższa, moja jest elegancka, nie? Tutaj znowu ładne P90, ile takie P90? 224 zł, no to połowę w sumie skrzynki oddało. Uuu! 1100! 1100 te shadowy, nie? Może być. Dobra, kurde, no ta skrzynka dała dupy strasznie, nie? Tata w ogóle jest koniec świata. Teraz rękawice, proszę, nie zimie.
Everything you got, boy, give it to me. I'm not worried about a thing.
O, wygrałem to, ledwo to co, ledwo co. Człowieku, dychę wygrałem. Dycha jest tutaj, kurde, na balansie. Elegancko, zostawiamy to. Ja tutaj chyba, nie wiem, czy strzelać jeszcze jedną bitewkę, czy już tyle. Patrzcie na to, nie? Jest tutaj skrzyneczka z knife'ami na busie, jest Royal na busie, jest tryb Underdog, także liczymy na to, że to przepierdzielimy, w sensie liczymy na to, że nie da nam nic. Proszę, nie dawaj mi nic. No ale takie nic od, kurde. Ty, no i co? I mój brzydszy, a jego tańszy, nie? Dobra, wygrałem to. Wygrałem to, co prawda. No jest minus tej bitwy, jest minus, nie powiem, że nie ma minusu, ale no kurde dało słabo ogólnie, dało słabo z tej bitwy, także idziemy stamtąd jak najszybciej. To jest ostatnia skrzyneczka, bitwa na 3 osoby w szerdzie. No i zobaczmy, może tutaj akurat ten fejdzik poleci, jakby poleciał, to by było zajebiście. I tak kończymy ten odcinek. Niestety nie poleciał fejdzik, jest tutaj fajny kałach, ale on nic nam nie daje. Także sprzedajmy to sobie, ja się z wami żegnam. Widzimy się jutro o 15:00. Strzałeczka.